Ten fakt spowodował, że cała Polska stała się areną solidarnościowej insurekcji. I tej insurekcji władze komunistyczne nie były w stanie już zgasić, bo dla wszystkich stawało się coraz bardziej wiadome, że jest to walka nie tylko o prawa pracownicze. Tak, od tego się w wielu miejscach zaczynało. Ale przede wszystkim była to walka o godność człowieka, walka o wolność i walka o zrzucenie pęt niewoli sowieckiej, niewoli komunistycznej. Ten fakt musi być przywoływany, pamiętany, bo wraz z upływem historii, z upływem lat, czasami różne wymiary tamtego wielkiego dzieła Solidarności przykryte są kurzem. A my nie możemy na to pozwolić. Nie możemy pozwolić na to, żeby tak się działo. Dlatego jestem wdzięczny wszystkim inicjatorom tego pięknego dzieła, które tutaj będzie rosło. Dzieła pod nazwą Pawilon Porozumienia, Porozumień Jastrzębskich imienia Lecha Kaczyńskiego. To właśnie prezydent Lech Kaczyński powiedział pięknie, że nie ma i nie będzie prawdziwego rozwoju Rzeczypospolitej bez sprawiedliwości, uczciwości i solidarności. I wierni tym ideałom zapewniamy nie tylko o pamięci, bo wierzę głęboko, że ten pawilon będzie pawilonem nie tylko pamięci, pawilonem, który ma ocalić od zapomnienia, jak tutaj przed chwilą padło, ale będzie też inspiracją do tego, abyśmy my dzisiaj dalej żyli ideami solidarności.